<clears throat> Teraz sprawdzimy sobie poprawność działania łącznika krańcowego, mechanizmu podnoszenia w kierunku dół. Znów informuję, że to zawiesie jest poniekąd zintegrowane tym przewodem elektrycznym. Nie mogę go zdjąć z tego zblocza, bo bym zrobił bez, bo przypominam, że sprawdzenie łącznika krańcowego w kierunku dół robi się no, bez obciążenia, tak? No, w tych warunkach musimy to opuścić, położyć, tak? Kolega pomoże. No i opuszczamy. Dobra, dobra, okej. To hełm trzeba by było założyć. No nie, to hełm załóż. No okej. Opuszczamy w dół i jak widzimy, tak, łącznik krańcowy wyłączył. To samo zrobimy sobie na tej większej prędkości. No i też to działa, czyli łącznik krańcowy w kierunku zarówno dół, jak i góra działa poprawnie. Dziękuję bardzo.